Ziomeczki, witam was bardzo serdecznie na kanale Juras Piro i dzisiaj mam kolejny odcinek dla was. Dawno odcinka nie było, zwłaszcza z tego tematu, co dzisiaj będzie. A dziś będzie inny temat niż Assetto Corsa i dzisiaj mamy kolejną paczuszkę. I to już będzie 2/5 staffu, więc lecę ją odpakować, żeby wam nie przedłużać i wpieprzam was na statyw. Tyle w temacie. A więc mamy już paczuszkę odpakowaną w miarę swego. Już widzę, co tu jest. Kurwa. Znaczy, kurczę. Jaram się strasznie. Co będzie, to będzie. A więc lecimy. Tutaj kartonik. O. Kartonik, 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 kartonik. Jo? Myślałem, że jakiegoś gratisa dostałem. Co to w ogóle jest? Jezu. Myślałem, że gratisa mi dali. Jakie ciule małe. Dobra, a więc zaczynamy. Jest to ogólnie 7 rzeczy i wszystkie się jakby podwajają. Tak jakby. Na początek mamy tutaj baterię, no wyrzutnię. Serafinkę od Jorge. Kod to JW101. Kaliber 30 mm, 25 strzałów. Mamy taką Serafin, znaczy nie wiem, czy to w sumie nazwa żeńska czy męska. Serafin, no może być i Serafinę, znaczy Serafina, znaczy, kurwa, czekajcie. Serafinkę można odpalać i możemy Serafina odpalać. Więc no, 30 mm, taki kwadraciak. Kategoria F2 i gramatura, jak wam znajdę, to jest tu coś na kurczę, polskiego tu nie ma, jest. O! Może będzie. F... O! Nie. Nie wiem, to coś jest, że... O, jest nek. Nek 450 gram. Efekty to tu po... O, są. Mieniące się komety, zielone, żółte, czerwone, purpurowe i niebieskie gwiazdki. Mamy lont zwykły, pierwszy, początkowy. Ale czy to ma rezerwę? To chyba nie ma rezerwy. Nie ma rezerwowego lontu. Więc dobra, mamy Serafinkę.
I mamy tutaj drugą serafinkę. Więc no, dwie wyrzuteńki. Cenę to wam podam gdzieś tutaj na dole, bo nie pamiętam. Ale no, mam dwie serafinki. Teraz wchodzimy w mocniejszy kaliber. No dobra, lecimy. Mamy tutaj bazukę. To jest akurat typ C. Bazuka typ C. Kurczę, pierwszy raz trzymam w łapie taką ogromną rakietę. Yo. Bazuka typ C i... Czekajcie. No właśnie, kod wam jeszcze podam. PXR 302C. Leci na 180 metrów, kaliber 75 mm. No i dobra, lecimy teraz. Klasa F3. Next 168 gram. I efekt to jest Golden Blinks Willow with Silver Pistil. Złoto migocząca wierzba ze srebrnym błyskającym środkiem. Mamy to oczywiście rurkę do niej. No ale jest to bydle. Jest to bydle faktycznie. Bazuka, więc mamy typ C. Dalej, przechodząc, mamy kolejną bazukę. Typ D. Nie będę wam podawał już, kurna, jaki to ma. Znaczy efekt wam może podam. Bo gramatura to jest ta sama. Tak mi się wydaje. Tutaj była. No, gramatura jest ta sama. Efekt to zielona dalia z brokatową koroną i czerwonym migoczącym środkiem. Kategoria F3 oczywiście, a kod to jest PXR 3020. Więc już mamy dwie bazuki. To jest typ D. Mamy D i C. Teraz mamy kolejną bazukę typ C. Już mamy dwie C. C jak Celinka. A więc tutaj to w sumie to samo, co było. No, coś tu lata. Nie wiem. Zobaczcie się. Dobra. Teraz lecimy z dwiema ostatnima. Bazuka typ F. I to jest właśnie jedna z nowszych, bo do tej pory były A, B, C, D i nowsze wersje A, B, C, D. I ostatnio, no nie tak ostatnio, no z rok temu, może później trochę weszły. No pies mi coś tam kuroczy. Ruben, chodź tu. Ruben, chodź, z widzami się przywitasz. Chodź tu, Ruben. Czekajcie, wam psa pokażę. Chodź, to jest pies do pirotechniki normalnie. On się niczego nie boi, co nie, Ruben? Prawda? No chodź. Patrzcie, jaki to jest piesio zajebisty.
No. Fu. Dobra. Nie wiem, Ruben. Poleć se, pójdź se na łóżko. Na łóżko sobie pójdź. No, idź. Dobra, przechodząc dalej mamy typ F. A właśnie, czy tu, czy na nie, gramatura jest dalej ta sama. Dobra, brokatowa korona z zielonym migotaniem. Typ F. Więc dobra. I dalej mamy, jest to piąta już bazuka i druga typu F. A więc w tym odcinku to by było na tyle. Widzimy się w kolejnym odcineczku. Nie wiem, jeszcze raz pokażę, jak to wszystko razem wygląda. I będę wszystko przenosił póki co do szafeczki, żeby to już ładnie sobie stało i się zbierało. Jeszcze będą trzy paczki i trzy odcinki z unboxingu. I myślę, że już po ostatnim będziemy zaczynać strzelać. Prawda, Ruben? No. Dobra. Ja to pakuję i będę wypieprzał. No, widzimy się zaraz.